Hej widzowie, dzisiaj mam dla was odcinek o Krakenie, czyli o legendarnym potworze morskim. Jeżeli odcinek się spodoba albo chcesz pomóc mi wbić 10 tysięcy subskrypcji, zostaw łapkę w górę, suba i komentarz, żeby kanał mógł się rozwijać. Przechodzimy do odcinka. Ogólnie rzecz biorąc, kraken to legendarny potwór morski. Prawdopodobnie źródłem legend są spotkania z kałamarnicą olbrzymią. Pisał o nim Pliniusz Starszy. Potwór miał blokować cieśninę gibraltarską, nie przepuszczając przepływających tamtędy okrętów. W epoce nowożytnej pierwszy opisał to monstrum Erik Pontoppidan w swoim dziele Natural History of Norway. Wedle opowieści żeglarskich krakeny były często brane za wyspy. Kiedy marynarze wychodzili na ląd, budzili potwora, który się zanurzał, wciągając pod wodę załogę wraz z okrętem. W legendach kraken jest znany również jako Triangul. Jest pod władzą Neptuna, lecz słucha tego, kogo zobaczy zaraz po przebudzeniu. Zasypia na 100 lat, by później przez kolejne 100 atakować statki. Kraken występuje w filmach takich jak Piraci z Karaibów Skrzynia Umarlaka, Piraci z Karaibów na krańcu świata, Starcie Tytanów Percy Jackson, Morze Potworów oraz Zmierzch Tytanów. Jest z mitologii greckiej. Był to pupil boga ciemności Hadesa. Dorosłe krakeny są wielkości dużego statku, a nawet większe. W Piratach z Karaibów, gdy kapitan Jack Sparrow otrzymuje czarne piętno, kraken rusza w pościg za nim. W pewnym momencie małpa wyrzuca kapelusz Sparrowa do wody i trafia on do piratów, którzy się niego kłócą. Kłótnię przerywa ryk i statek zostaje wciągnięty w głębiny. Potem Davy Jones wysłał go, aby zatopił statek z Willem Turnerem na pokładzie. Krakenowi udaje się to, ale Will przeżył i dodryfował na pokład Holendra. Po walce na Wyspie Krzyży Jones rusza w pościg za perłą. Czarna perła jednak ucieka i Davy wysyła na nią krakena. Pierwszy atak potwora na statek jest nieudany. Piraci strzelają ze wszystkich dział i niszczą jego macki. Potem jest na to przygotowany, ale Elizabeth strzela w beczki z prochem i znów go przegania. Na trzeci raz piraci nie czekają, tylko wsiadają do łódki i uciekają, a Jack Sparrow zostaje na pokładzie. Krakenowi udaje się go zjeść i zatapia czarną perłę. No dobrze, to jest koniec tego odcinka. Jak dobrze wiecie pewnie, albo może i nie, mój kanał został wykastrowany z zasięgów. Z 40 tysięcy wyświetleń miniatur dziennie zeszło do 2000. Także jeżeli YouTube nie naprawi tego, myślę, że nie ma czego szukać w ogóle na YouTubie. Trzymajcie się, cześć.